Darek, ostatni akord sezonu, rajd Wisły. Jakie podejście? Bo na Śląsku już było, pokazaliście, że możecie jechać szybko.
No oczywiście, że chcemy to kontynuować. Pełny atak. No, bardziej walczymy, jakby powiedzieć, o odcinkowe zwycięstwa niż o punkty w rajdzie, bo no, punkty w rajdzie może też, ale w sezonie na pewno nie, bo nie liczymy się w nim. Jesteśmy blisko domu, więc zrobimy wszystko, żeby być jak najwyżej.
No jak same odcinki, jesteś blisko w domu, więc co nieco znasz.
Tak, no rajd się powtarza w dużej części w stosunku do tego, co było w zeszłym roku, więc to na pewno pomaga w takim poczuciu jak gdyby pewności. Długi OS Rychwałd, trudny bardzo. Na pewno to będzie wyzwanie w sobotę. No ale Rychwałd nam bardzo pasuje, więc myślę, że to będzie ok. No, dodatkowa gwiazdka na pogodę na jutro. To jest jakieś tam na pewno nie wiadomo, właśnie rozmawiamy o jakimś setupie takim deszczowym, jak go zastosować i kiedy. No ale no dzisiaj będzie sucho, więc walczymy na suchym i robimy wszystko, żeby być jak najwyżej.
Będzie chyba trochę ciemno już na tym odcinku specjalnym ostatnim. Na Małopolskim pokazałeś, że potrafisz jechać w takich warunkach.
No jeszcze widzimy w nocy. <laughs> Lubimy nocne odcinki. A na pewno będzie już dosyć ciemna dobka, która jest przed ostatnim odcinkiem. No tam jest trochę loterii, bo są długie kawałki z szutrowym łącznikiem, plus wjazdy na płyty takie. No, trzeba bardzo uważać, żeby nie przeciąć opony.